Witam wszystkich ponownie na kanale Moje Domowe Jedzenie. Dziś bardzo prosta fociaccia, czyli prosty włoski placek, niezwykle chrupiący, z dodatkiem tylko kilku składników. Popatrzcie, wyszedł przepyszny. Może to być fajny dodatek do sałatek na imprezę. Serdecznie Was zapraszam na przepis. Dokładną listę składników znajdziecie również pod filmem. Przygotowuję zaczyn, drożdże, ciepła woda, odrobinę cukru. To wszystko dokładnie mieszam, odstawiam. Następnie będę dodawać do mąki. W mące również jest sól i oliwa z oliwek. Na razie tylko odrobinę, bo będzie nam jeszcze później potrzebna. I z tych składników sobie wyrabiam ciasto. Na razie robię to w misce, jeszcze łyżką, tak jak widzicie, ale później będę to już wyrabiać porządnie ręką. I ciasto jest porządnie wyrobione, odstawiam do wyrośnięcia, nawet i na godzinę, a później będę w międzyczasie przekładać kilka razy. Tutaj ściągam po dwudziestu minutach, delikatnie przekładam łyżką. Ciasto jest klejące, ale takie właśnie powinno być. No i tak przekładałam dwa trzy razy, następnie ciasto przełożyłam do formy do zapiekania, wyłożyłam papier do pieczenia, tak jak widzicie puszcza pęcherzyki, więc jest wszystko w porządku. Rozkładam po całej powierzchni formy, na dole układam wszystkie składniki. Oliwę z oliwek, dość obficie, a później zioła włoskie, oregano, bazylia, jeszcze pomidorki koktajlowe, u mnie oliwki zielone. I to wszystko będę zapiekać około dwadzieścia pięć minut w piekarniku nagrzanym na dwieście stopni. Fociaccia jest gotowa, bardzo chrupiąca, to fajne pieczywo. Możemy zjeść na śniadanie, na kolację, może to być również fajny dodatek na imprezę, na przykład do sałatek. Polecam serdecznie. Dziękuję za oglądanie i pozdrawiam.